Czy posiadasz jakąś umiejętność, która z praktycznego punktu widzenia wydaje się stratą czasu i wysiłku? Umiejętność, którą wytrenowałeś dla samej tylko satysfakcji z jej opanowania albo dla możliwości pochwalenia się przed znajomymi? Jeśli tak, to nie jesteś sam. W sieci aż roi się od zabawnych zestawień dziwnych, bezużytecznych albo mało użytecznych umiejętności. Od tych powszechnie znanych jak żonglerka, tańczenie tango, gwizdanie na palcach, beatboxing czy wyczynowe kręcenie młynków długopisem, po kompletnie odjechane, jak na przykład sportowe otwieranie zamków wytrychem, nauczenie się martwego od wieków języka czy otwieranie zakapsulowanej butelki oczodołem. <laughs> Nauka tego typu umiejętności wydaje się totalną stratą czasu, ale czy jest nią na pewno? Co gdybym ci powiedział, że istnieje jednak dobry powód, by takie umiejętności zdobywać? Na powód ten naprowadza nas pewien eksperyment z udziałem szczurów. Szczurów, które nauczono, jak prowadzić samochody. Tu Maciek Prósiński, a ten kanał to Rozwojowiec. Zapraszam. Mogłeś usłyszeć o tym badaniu, jako że przytaczało je wiele różnych mediów. Otóż grupa naukowców z Uniwersytetu Richmond postanowiła przeszkolić szczury w kierowaniu autem. Oczywiście nie pełnowymiarowymi ludzkimi samochodami, ale przygotowanymi specjalnie dla nich małymi bateryjnymi autkami, w których dotknięcie jednego kawałka drutu pozwalało jechać prosto, drugiego ze skrętem w prawo, trzeciego w lewo. Badacze zmotywowali szczury do nauki jazdy, umieszczając smakołyk w miejscu, do którego dotarcie wymagało użycia owego samochodu. Eksperyment pokazał, że mózgi tych gryzoni mają znacznie większy potencjał neuroplastyczności, niż mogłoby się wydawać. Właśnie dzięki neuroplastyczności, zdolności mózgu do przebudowywania swoich struktur pod kątem coraz skuteczniejszego wykonywania nowych zadań, człowiek siadający po raz pierwszy na rower, próbujący napisać pierwszą literkę, czy nie mogący utrzymać równowagi, przejeżdżając choćby metr na nartach, po jakimś czasie może robić to tak sprawnie, jakby się z tym urodził. Szczury dzielące z nami tę cechę niedługo po odkryciu, że dotknięcie drutu w autku coś robi, były też bardzo niezdarne, ale z czasem dostrzegając, gdzie pozwoli im dotrzeć zabawkowe autko, uczyły się coraz sprawniejszego posługiwania się nim. Nas jednak interesuje tu coś innego. Monitorując poziom ich hormonów, naukowcy odkryli, że u szczurów uczących się jazdy wyraźnie spadł poziom stresu. Zauważalny był też podwyższony poziom hormonu, który badacze powiązali z satysfakcją płynącą z opanowania nowej umiejętności. Zdaniem naukowców dalsze badania w tym kierunku mogą otworzyć przed nami nowe, nieinwazyjne sposoby na wspomaganie leczenia depresji czy schizofrenii u ludzi. Jednak tu i teraz ich eksperyment przypomina nam ważną prawdę, którą potwierdzają też inne badania, jak i podpowiada nam intuicja. Zdobywanie nowych umiejętności obniża poziom stresu. Po prostu. I nie tylko pomaga odprężyć się po stresie, na zasadzie oderwać się czy zapomnieć, tak jak to robią inne formy relaksu.
Uczenie się nowych rzeczy dosłownie obniża poziom hormonów stresu w naszych organizmach i pomaga lepiej znosić stres w ogóle. Jeśli miałeś w planach nauczenie się czegoś nowego, trudnego i satysfakcjonującego, co przyda ci się jednak w życiu lub w karierze, no świetnie. Jeśli jednak marzyła ci się jakaś nietypowa, życiowo niezbyt przydatna, egzotyczna umiejętność i masz czas, by się jej nauczyć, teraz wiesz, że opanowywanie jej ma więcej sensu niż mogłoby się wydawać. Ja zawsze chciałem się nauczyć strzelectwa. Umiejętności, która, mam szczerą nadzieję, że nie przyda mi się nigdy w praktyce. Oprócz niej umiejętnością, którą kiedyś na jakimś poziomie posiadałem i chciałbym odzyskać, jest ręczne rysowanie. Coś, co dostarczało mi dawniej mnóstwo radości i satysfakcji, mimo zupełnego braku zastosowania w moim obecnym życiu. Jakie są twoje niepraktyczne umiejętności, które posiadasz albo zawsze chciałeś zdobyć? Napisz o nich w komentarzach pod tym wideo. Chętnie je poznam. Do usłyszenia.